Donald Tusk ostatni tydzień spędził na prowokowaniu prezydenta Nawrockiego i całej opozycji. Słyszeliście o 5 przykazaniach Tuska?
Mam 5 prostych przykazań. Mówiłem już o nich, ale nie do wszystkich dotarło. Przypomnę je jeszcze raz. Pierwsze. Nie powtarzaj kłamstw rosyjskiej propagandy. Drugie. Nie podważaj zaufania do polskiego wojska i polskich służb. I nie przeszkadzaj im w działaniu. Trzecie. Nie osłabiaj państwa i jego spójności sabotażem legislacyjnym, tym współczesnym liberum veto. Rosja zawsze lubiła polskie liberum veto. Czwarte. Nie podważaj jedności europejskiej. Bądź za silnym Zachodem, nie za Rosją. Piąte. Stój po stronie Ukrainy w jej wojnie z Rosją, bez żadnego ale. Każde takie ale działa na rzecz Rosji, a więc przeciw naszemu bezpieczeństwu. Pamiętaj, w czasie wojny nie ma żadnego ale. Po prostu albo jesteś za Polską, albo przeciw niej. A w kwestii narodowego bezpieczeństwa wobec rosyjskiego zagrożenia albo będziemy zjednoczeni, albo nie będzie nas wcale. Prościej nie mogę i mam nadzieję, że wreszcie dotarło. Dziękuję.
Takie socjologiczne sztuczki Tuska na opinię publiczną to norma w jego całej politycznej karierze. Ale prezes Kaczyński nie mógł tak zostawić furtki na ciętą ripostę.
Droga Łukaszenkowska.
Panie prezesie, jeszcze te 5 zasad. Dzisiaj kolejny apel o jedność do zasad, tak, przepraszam, z pośpiechu.
Zasad, szanowna pani.
Panie prezesie, w takim razie jak będzie z tym apelem o jedność?
Proszę państwa, no, gdyby jakiś polityk, nie chcę tutaj wymieniać historycznych postaci, polityk, który no, w sposób niezwykle brutalny atakował opozycję i przez cały czas to robi, obrażał, doprowadził także do akcji całkowitego zniszczenia normalnego wymiaru sprawiedliwości po to, żeby móc zaatakować opozycję także metodami prawnokarnymi.
Uwaga.
wzywa do jedności, to proszę wybaczyć, ale tego w ogóle nie można traktować poważnie. I to tyle.
Czy decyzja o likwidacji
Jedność tak, ale bez Tuska.
A teraz zobaczmy, jak celnie Karol Nawrocki wygarnął Tuskowi, że takie groteskowe występki to w kabarecie, a nie w Sejmie, gdzie się państwem zarządza. Piękny manifest polskości. Manifest ludzi odważnych, kochających Polskę, którzy nawet w obliczu nadchodzącej hekatomby szukali siły narodu w tym, co najważniejsze. Można być uczestnikiem wydarzeń historycznych, tworzyć ją, ale tam, gdzie ona już jest, warto albo słuchać, albo milczeć. Pięć prawd Polaków, 6 marca 1938, Berlin. Pierwsza. Jesteśmy Polakami. Druga. Wiara ojców naszych jest wiarą naszych dzieci. Trzecia. Polak Polakowi bratem. Czwarta. Co dzień Polak narodowi służy. Piąta. Polska matką naszą. Nie można o matce mówić źle. W internecie także zawrzało. Tusk zezłościł naprawdę ogromną część społeczeństwa, która postanowiła udowodnić, jak monstrualną ilość hipokryzji wypluł z ust nasz premier. Co sądzicie o tym spektaklu dla naiwnych? A na koniec mam dla was skandal z udziałem Kierwińskiego i dziennikarza Republiki. Minister Tuska nie mógł znieść jego obecności.
Ja mam pytanie odnośnie bieżących spraw. Dywersanci.
Proszę kolejne pytanie.
Dzień dobry, Wojciech Szymczak, Telewizja Republika. Ja mam pytanie odnośnie bieżących spraw. Dywersanci wjechali na teren Polski, podłożyli ładunki, wyjechali na Białoruś. Jakie rząd podjął albo podejmie działania, by takie kompromitacje już się więcej nie zdarzały, że obce służby działają na terenie Polski bez żadnych przeszkód? Kolejne pytanie. Premier Donald Tusk w maju zapowiadał wielką operację antyrosyjskiego szpiegostwa i likwidacji siatek GRU w Polsce. Ile dotychczas siatek rosyjskiego wywiadu wojskowego zlikwidowano od tamtego czasu? Czy choć jedna osoba z kierownictwa takiej siatki siedzi w areszcie? I ostatnie pytanie. Dlaczego wojskowy kontrwywiad SKW nie zostało włączone do działań kontrwywiadowczych? Czy to z tego powodu, że w kierownictwie tych służb są ludzie mający ujawnione kontakty z FSB, tacy panowie jak Dusza czy pan Struszyk?
Proszę Państwa, akt agresji zlecanej przez Rosję.
Wie pan co, panie redaktorze? Nie, źle. Nie będę do pana mówił, panie redaktorze, bo każde zdanie to kłamstwo, każde zdanie to propaganda. Bo następnym razem niech pan nie przychodzi, niech pan w ogóle założy tą czapeczkę z napisem PiS i będzie prościej. Ale teraz proszę posłuchać.
Panie ministrze, proszę bez takich tekstów, dobrze?
Teraz proszę posłuchać. Bo postawił pan kłamliwe tezy, nie chcę mówić rodem skąd. Tylko obecność panów generałów hamuje mnie przed tym, żeby powiedzieć, co myślę o takiej tępej pisowskiej propagandzie. Ale teraz do rzeczy.